Zapraszamy do wysłuchania podcastu Siejmy soję, to się opłaca, czyli merytoryczny podcast o uprawie soi. Cykl podcastów Siejmy soję, to się opłaca sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.
Ochrona i zabiegi w trakcie wegetacji, choroby. Rozmowę prowadzi Katarzyna Szulc, W R P. Dzień dobry Państwu. Jest dzisiaj ze mną profesor doktor habilitowany Marek Korbas z Instytutu Ochrony Roślin Państwowego Instytutu Badawczego w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaprosiłam pana profesora, ponieważ porozmawiamy dzisiaj o ochronie i zabiegach w trakcie wegetacji i też chorobach roślin, konkretnie w soi. Panie profesorze, soja jest wprawdzie gatunkiem z długą historią, ale dla nas jest wciąż gatunkiem obcym. Możemy powiedzieć, że nowym jeszcze mimo wszystko, ale też dzięki temu zdrowym. Na ten moment raczej nie stosujemy jeszcze ochrony fungicydowej w tym gatunku i tym samym ograniczamy też koszty produkcji. Ale jednak soja, zyskując na popularności u nas w naszym kraju, no będzie zdobywała coraz większe obszary i tym samym w pewnym momencie zacznie chorować. Powiedzmy, jakie choroby mogą wystąpić w plantacjach soi?
Na plantacji soi może wystąpić cała gama różnorodnych chorób, których pochodzenie fitopatolodzy znają. Tutaj należy wymienić na początku choroby wirusowe, ale nimi się nie będziemy zajmować, choroby bakteryjne, no i choroby powodowane przez grzyby lub organizmy grzybopodobne. Tych chorób jest stosunkowo dużo, ale mniej aniżeli w przypadku innych gatunków roślin uprawnych. Ja bym tutaj przede wszystkim koncentrował się na chorobach, które są powodowane przez grzyby, które występują od samego początku rozwoju soi. One, ze względu na to, że powierzchnia soi jeszcze nie jest taka, jakbyśmy sobie życzyli, bo jest to bardzo ważne źródło białka i byłaby potrzeba, żeby areał roślin bobowatych, w tym soi, rósł. No ale sytuacja jest taka, jaka jest. Jest to stosunkowo trudna roślina, chociaż jeszcze jak byłem studentem, a było to oj, bardzo, bardzo dawno, w katedrze genetyki wtedy pracowano nad odmianami soi polskimi. Generalnie posiłkujemy się w większości odmianami, które są wyhodowane w różnych krajach polskich. Z tego co pamiętam, chyba mamy niewiele. Wracając do chorób, pierwsze choroby, które występują, to są tradycyjnie zgorzele siewek. Te zgorzele siewek mogą mieć różnorodny charakter. To może być zgorzel fuzaryjna, to może być zgorzel powodowana przez antraknozę, czyli grzyby z rodzaju Colletotrichum. To może być zgorzel, która jest spowodowana przez kompleks patogenów. I tutaj należy wymienić te patogeny, które wymieniłem, czyli zarówno grzyby gatunku Fusarium, Colletotrichum, tutaj dochodzą jeszcze Alternaria, dochodzi Pythium, dochodzi niekiedy sklerotinia, szara pleśń, czyli botrytis. Te wszystkie gatunki będą powodować, że jeżeli nie zaprawimy materiału siewnego, no możemy ponieść klęskę bo tych zgorzeli może być dużo, a wymagania soi w czasie kiełkowania, jeżeli chodzi o temperaturę, glebę, zasobność gleby, obecność bakterii nitryfikacyjnych są bardzo duże.
Czyli w pierwszej kolejności tak naprawdę zagrażają nam zgorzele, co oznacza, że bezwzględnie musimy zaprawiać materiał siewny. A poza zgorzelami jakie jeszcze choroby zagrażają plantacji soi?
No tutaj jest cała paleta chorób, które występują, nazwijmy to, w czasie wegetacji. W czasie, kiedy powstaje łodyga, w czasie, kiedy soja zaczyna kwitnąć, w czasie, kiedy tworzy strąki nasiona. I na pierwszym miejscu tutaj wymieniłbym znowu fuzariozy, czyli fuzaryjna zgorzel łodygi, jako choroba, która będzie powodować uwiąd roślin porażonych. Może to być fuzarioza, która atakuje strąki soi. Następnie oczywiście warto wymienić i trzeba antraknozę oraz choroby liści, takie jak purpurowa cerkosporioza, tak jak cerkosporioza, czyli chwościk soi, bo też grzyb z rodzaju cerkospora, podobnie jak w buraku, atakuje liście, tylko inny gatunek, to jest cerkospora soina. Tutaj trzeba wymienić też septoriozę, mączniaka rzekomego. Tych chorób jest dużo. Jeszcze nie mamy jednej bardzo ważnej choroby, którą jest rdza soi, a ona stanowi niekiedy duży problem w tych krajach, gdzie soję uprawia się na milionach hektarów.
Chciałabym zapytać, bo w plantacjach rodzimych gatunków mamy poszczególne choroby, które stanowią tak naprawdę największy problem, czy askochytoza w grochu, antraknoza w łubinie, czy chociażby czekoladowa plamistość w bobiku. A jakbyśmy mieli wskazać na soję, to która choroba może być najgroźniejsza dla niej?
W mojej opinii generalnie nasilenia tych chorób jeszcze nie obserwujemy takiego, które jakby upoważnia i zmusza producenta do stosowania fungicydów, chociaż takowe są. Ale jeżeli bym miał tutaj zrobić ranking tych chorób najbardziej niebezpiecznych, zaliczyłbym do nich fuzaryjną zgorzel, fuzariozę strąków, antraknozę i zgniliznę twardzikową. To są choroby, których należy się obawiać i w zależności od przebiegu pogody, od uszkodzeń przez owady, od uszkodzeń na przykład przez grad, czy inne czynniki abiotyczne, także tutaj trzeba dołożyć szarą pleśń, która wiadomo zawsze wykorzystuje te drobne zranienia powodowane przez inne czynniki, żeby wywołać proces infekcyjny i chorobę. Oczywiście temu musi sprzyjać także wilgotność.
Czyli tak naprawdę musimy być uwrażliwieni na te choroby, które pan wymienił, bo nam się pojawią prędzej czy później w plantacjach soi. A czy teraz mamy jakieś doniesienia z regionów, że już choroby występują na plantacjach?
Jeżdżąc i wizytując i monitorując różne plantacje soi w różnych częściach kraju, no mam pewne, że tak powiem, spostrzeżenia. Także często oglądając kolekcje odmian przy okazji wizyt na Dniach Pola, muszę stwierdzić, że chyba najważniejszym tutaj problemem praktycznie we wszystkich rejonach uprawy, zarówno w części południowej Polski, jak i w części środkowej, także w Wielkopolsce. Trzeba zwrócić uwagę właśnie na zgniliznę twardzikową. Ona najczęściej się pojawia. Tej zgniliźnie towarzyszy fuzaryjna zgorzel i szara pleśń. Mniej jest chorób liści.
Ja chciałam zapytać, bo była mowa o tym, że na początku zagraża nam najbardziej fuzariozy, zgorzele, natomiast w trakcie wegetacji jak to postępuje, jakie choroby nam kolejno będą zagrażały?
Oczywiście obecność tych fuzarioz w związku z tym, że grzyby, które powodują fuzariozy, nazwijmy, są wszędobylskie i powszechne, one towarzyszą przez cały okres wegetacji, ale później to nasilenie jest niższe. I wydaje mi się, będzie to zależało od podatności danej odmiany, od jej wczesności, czy ona będzie bardziej porażana, ale jeszcze nie mamy tego problemu, że tak powiem, przebadanego. To jest moja taka hipoteza robocza. Inne choroby to możemy mieć niekiedy problemy z chorobami liści. Wtedy, kiedy te liście są uszkodzone, wtedy, kiedy mają niewłaściwe temperatury w czasie wzrostu, kiedy są okresowe momenty suszy i one są osłabione, wtedy pojawia się ta purpurowa cerkosporioza, czy chwośnik, czy septoria na liściach.
To w jakiej fazie rozwojowej tak naprawdę atakują?
Najczęściej to ma miejsce wtedy, kiedy soja kwitnie i tworzą się strąki i nasiona w strąkach. Wtedy jest to okres, kiedy roślina jest osłabiona. Jeżeli trafi soja na niewłaściwe warunki rozwojowe, na przykład do okresowy niedobór wody, wtedy nasilenie tych chorób może być większe.
Na ten moment, jeśli chodzi o soję, mamy zarejestrowanych kilkadziesiąt fungicydów bazujących tak naprawdę na kilku substancjach czynnych. Mamy z grupy strobiluryn, triazoli, fenyropiroli, benzamidów. Jest też środek biologiczny zarejestrowany. Jakie są pierwsze zabiegi fungicydowe w soi i kiedy powinniśmy je wykonać i przed jakimi chorobami chronią?
Wspomniała tu pani o całej palecie, natomiast generalnie jeżeli chodzi o substancje czynne, jest ich naprawdę niewiele i można mylny wniosek wyciągnąć, jak się zobaczy, ile jest produktów w postaci fungicydów do stosowania w soi zarejestrowanych, że w zasadzie nie ma problemu z ochroną. Natomiast jak się popatrzy na ilość substancji, no to wtedy nam mina rzędnie, bo widzimy, że tych substancji czynnych i grup chemicznych jest niewiele. Pierwszy zabieg, mi się wydaje, to będzie chemia, którą zastosujemy do zaprawiania materiału siewnego. I tutaj no, mamy jedną substancję czynną niestety, chociaż zapraw jest kilka, tą substancją czynną jest fludioksonil i było nie było, na dzień dzisiejszy jak najbardziej polecam, żeby ten zabieg stosować. Następnym zabiegiem, już takim niestety mniej typowym, mniej, że tak powiem, stosowanym, będzie zastosowanie właśnie biologicznego środka w okresie siewu. Wtedy, kiedy siejemy, możemy zastosować środek biologiczny oparty na grzybie trichoderma i jak najbardziej będziemy pomagać i poprawiać stan fitosanitarny gleby. Następne zabiegi to też są zabiegi w czasie, że tak nazwijmy, wegetacji soi.
Czyli w okresie rozwoju którego liścia wchodzimy z kolejnymi zabiegami?
Najczęściej to jest w momencie powstawania pędu. Jak soja idzie w pęd, to wtedy należy robić monitoring, kontrolować rośliny i sprawdzać, czy na liściach i potem oczywiście bocznych pędach, na liściach bocznych pędów nie ma oznak choroby czy oznak etiologicznych grzyba.
A jeśli chodzi o skuteczność, bo tych preparatów, jak profesor wspominał, jest dużo, natomiast faktycznie bazują na kilku substancjach czynnych. I chciałam zapytać, czy dysponujemy informacjami o skuteczności preparatów w zależności od chorób w naszych warunkach, abyśmy wiedzieli po prostu, jaki preparat wybrać.
To znaczy, jeżeli chodzi o tak zwaną, nazwijmy, skuteczność, którą rolnicy dostrzegają w praktyce, no to najczęściej ta wiedza jest ciągle niewystarczająca, dlatego że wiadomo, im mniej środków produkcji użyjemy do uzyskania plonu, tym lepiej, więc często rolnicy bardzo skąpo używają środki grzybobójcze. Natomiast w doświadczeniach, które były robione i które są prezentowane na różnego rodzaju pokazach, muszę powiedzieć, że praktycznie wszystkie z tych środków, jeżeli są dobrze ukierunkowane, skutecznie ograniczają rozwój grzybów chorobotwórczych. Żaden środek, który został zarejestrowany do zwalczania sprawców chorób występujących w soi, nie byłby zarejestrowany, gdyby ta skuteczność nie była co najmniej na poziomie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent.
Czyli podsumujmy. Tak naprawdę zaczynamy na samym początku od zaprawiania i stosowania ochrony fungicydowej w postaci zapraw i musimy to tak naprawdę traktować już, myślę, jako obligo, żeby zabezpieczyć
Tak mi się wydaje, że to jest dobre podejście do ochrony.
żeby zabezpieczyć naszą plantację, chociażby właśnie przed zgorzelami, które mogą nam przerzedzić tą plantację, a później prowadzimy regularny monitoring, tak jak w przypadku innych gatunków, innych upraw i w zależności od tego stosujemy preparaty. Ja chciałam jeszcze zapytać, jak to wygląda największych producentów, czyli za oceanem, czy Argentyna, U S A, Brazylia, jeśli chodzi o choroby, jakie tam stanowią największe zagrożenie i przeciwko którym wykonywana jest największa liczba zabiegów fungicydowych?
Wymieniła pani tutaj w zasadzie no, największych potentatów, jeżeli chodzi o kraje, które naprawdę uprawiają soję w bardzo dużych ilościach. Po pierwsze, mają ku temu dobre warunki i glebowe, i termiczne, bo to w większości są kraje, gdzie jest ciepło, a wiadomo, że jedynym problemem może być niedobór wody. Natomiast u nas niekiedy problemem jest i niedobór wody lub nadmiar wody, a jednocześnie te temperatury nie są tak stabilne jak w tych krajach, o których pani mówiła. Tam problem stanowi głównie, z tego co wiem i czytam, rdza, która występuje na soi, powodowana przez grzyb Phakopsora pachyrhizii, bardzo trudna nazwa. I był taki moment, że w krajach właśnie tych potentatach sojowych wystąpiła epidemia tej rdzy. Ta rdza niestety wymaga wtedy pilnego zwalczania i najlepszymi substancjami czynnymi, które zwalczają rdzę, są triazole. I odbiło się to na naszym rynku, dlatego że tak duże zapotrzebowanie było na triazole do zwalczania tej rdzy soi w tych krajach, że rynek europejski odczuwał niedosyt triazoli, a wiadomo, że to jest bardzo ważne substancje z tej grupy są stosowane w wielu uprawach. I tutaj wracając do tematu najbardziej groźnych chorób, w mojej opinii najbardziej groźne tutaj będą właśnie rdze. Też mogą to być septorioza i fuzariozy.
Ale na pierwszym miejscu będę się upierał, że będzie to rdza, bo ona potrafi stanowić duże zagrożenie. Nie ma odmian odpornych na tą rdzę. Ona potrafi, ta choroba wystąpić epidemicznie, czy jest epidemia choroby. No i wtedy rzeczywiście straty są bardzo poważne, bo następuje szybka defoliacja liści porażonych przez sprawcę rdzy soi. Inny sposób, który mogą sobie radzić, wydaje mi się przyszłościowy, no to jest to, że tam jest możliwa uprawa roślin genetycznie modyfikowanych. I oczywiście przede wszystkim jest to dedykowane pewnej substancji chwastobójczej, o której nie będę mówił, bo nie chcę tutaj robić reklamy, ale wydaje mi się, że także w ten sposób można wprowadzić takie geny, które także będą blokowały możliwość porażania przez grzyby, czy możliwość uszkadzania przez szkodniki.
Być może ta zdrowotność i wprowadzanie genów tutaj przed nami, bo przecież wchodzą nowe techniki genomowe, które będą nas niebawem obowiązywały i jest tu też oczywiście szansa dla rolników. Natomiast ja chciałam zapytać nadal o ochronę, bo wiemy, że Komisja Europejska sukcesywnie eliminuje z rynku niektóre substancje czynne, w tym także oczywiście fungicydów. W tej chwili, jak wspomnieliśmy wcześniej, dysponujemy kilkudziesięcioma preparatami bazującymi na tych kilku substancjach czynnych. Stąd czy ta niewielka pula się jeszcze zmniejszy w przypadku soi, gdy zostaną skreślone preparaty, czy będziemy mieć ją czym chronić?
Znaczy, ja jestem optymistą generalnie i wydaje mi się, że jeszcze dojdą substancje czynne do ochrony soi, tak jak to ma miejsce w przypadku na przykład herbicydów. My akurat tutaj koncentrujemy się na fungicydach. I jest takie pewne światełko, bo teraz przez wiele lat w zasadzie nie przybywało substancji czynnych nowych, czy z nowych grup. Ostatnio, wprawdzie nie w soi, ale w innych grupach roślin pojawiają się i myślę, że soja też na tym skorzysta. Natomiast jeżeli chodzi o redukcję, akurat te fungicydy składają się z takich substancji czynnych, które całe szczęście na razie nie są redukowane i mam nadzieję, że nie będą redukowane, bo wiemy, że zaczynamy zastanawiać się nad y, tym, co Zielony Ład poleca i prawdopodobnie chemiczna ochrona nie będzie tak tępiona, bowiem pewne zasady będą musiały być zawieszone z powodu no, różnych i protestów politycznych, i ekonomicznych, i sytuacji przy naszej granicy. Te problemy po prostu spowodują, że w mojej opinii będą utrzymane te substancje czynne. Ja bym tylko sobie życzył, żeby jeszcze dochodziły nowe.
Brzmi to bardzo optymistycznie i w sumie tego się trzymajmy, że tych preparatów nam nie będzie ubywało, a wręcz przybywało. A jeszcze chciałam zapytać, co takiego w ochronie może być innowacyjne, jak, czy mamy jakieś nowoczesne rozwiązania, które będą wprowadzane niebawem lub za czas jakiś?
To znaczy, mam nadzieję, że właśnie ten nowy rodzaj hodowli tej genomowej jest to taka przyszłość, natomiast no oczywiście znowu jest dylemat, jak daleko jest ta metoda od metoda G M O. I tu jest problem z ilością genomów, które może być, że tak powiem, modyfikowanych i wtedy można dopuścić taką sytuację i można uprawiać takie odmiany w ten sposób wyprodukowane. Natomiast jeżeli zbyt duża ilość genomów będzie zmodyfikowana, no wtedy niestety będzie to przyjmowane jako roślina genetycznie modyfikowana. No i w naszym kraju niestety nie ma przyzwolenia na uprawę roślin genetycznie modyfikowanych. Tutaj jest pewne światełko i wydaje mi się, że hodowla odpornościowa zacznie też pracować nad pozyskaniem genów, które można wprowadzić w czasie hodowli do puli genów soi w taki sposób, żeby roślina była odporna, a żeby nie reagowała obniżeniem plonu nasion.
Czyli tak naprawdę liczymy...
Nadzieja w hodowli odpornościowej.
Właśnie chciałam to powiedzieć, nadzieja w hodowli odpornościowej. Bardzo panu profesorowi dziękuję. Mam nadzieję, że państwu przybliżyliśmy temat ochrony roślin i pokazaliśmy, że jest czym chronić na ten moment soję, będzie czym chronić soję, nawet jeśli te choroby wystąpią.
Dodam, że soję warto też uprawiać, bo naprawdę to jest roślina, która daje bardzo dużo korzyści. Po pierwsze, bogacimy się w białko, którego w Polsce nie ma. Po drugie, po soi mamy bardzo dobrą glebę. Jest to bardzo dobry przedplon.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Cykl podcastów Siejmy soję, to się opłaca sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.